W imieniu naszej spółki pan i liceum bardzo dziękujemy za jakby wsparcie w tego rodzaju inicjatywie, w projekcie, bo zawsze jest też łatwiej tego rodzaju działania podjąć, jeżeli takie właśnie wspomniane wsparcie jest. I z naszej strony bardzo, bardzo dziękujemy i prosimy o więcej.
Niezmiernie istotną rzeczą jest robienie edukacji ekologicznej. Włożenie młodym ludziom, to co byście zrobili, czyli prowadząc lekcje, mówiąc, jak należy to robić, waszym młodszym kolegom, to nauczycie ich tego, że to jest niezmiernie ważne dla nas, żeby oddychać powietrzem w miarę dobrym, niezanieczyszczonym, który nie jest szkodliwy dla zdrowia. Także bardzo wam dziękuję.
Chciałem powiedzieć tak, bardzo się cieszę, że jestem uczestnikiem właśnie zakończenia tego projektu ekologicznego. Powiem tak, chciałbym pogratulować najpierw może inicjatorom tego projektu i chciałbym powiedzieć, że firma ECO Kutno, tak jak już wcześniej mówiłem, kiedy byłem na spotkaniu na dziesięcioleciu tej firmy, że to firma jest, która nie tylko idzie w zysk, ale również dba o czyste powietrze. Firma, która po prostu integruje się z społeczeństwem. I bardzo dobra ta integracja i współpraca właśnie jest z Liceum Dąbrowskiego. I powiem Wam tak, bardzo jestem zadowolony z tego pomysłu, ponieważ kiedy edukuje się młodzież, to miejmy nadzieję, że kiedy wy wejdziecie po prostu w dorosłe życie, będziecie o tym pamiętali. Bardzo fajny pomysł jest edukacja rówieśnicza, bo to tak naprawdę starsza młodzież młodszej młodzieży wpaja te zasady ekologiczne.